Cześć, odzywam się dzisiaj teraz z kuchni. Już troszkę czasu minęło od momentu, kiedy Wam wspominałam o mojej uszkodzonej kostce. Chciałam powiedzieć, że już jest duża, duża poprawa, mogę normalnie chodzić. Czasami jeszcze mi lekko ona puchnie, ale to podobno jest normalne przy skręceniu właśnie więzadła torebki stawowej, jak to chyba się w końcu okazało. Powiem Wam, że są mega u nas upały, także kiepsko to znoszę. Kinia pojechała parę spraw załatwić na miasto. Ja jestem z chłopakami w domu, zaraz Wam pokażę, jak oni szaleją na ogródku. Także dzisiaj przychodzę do Was takim, no, luźnym dniem u nas. Zobaczycie, jak to wygląda. No, idziemy zobaczyć, gdzie jest Fabio. A Fabio leży sobie na piasku. Ojej, cześć Fabio. Przywitaj się we vlogu, jest i Gucci. Gucci nie odpuszcza oczywiście Fabcia, tak? Fabciuś, co robisz? Fabio ma prowizoryczną piaskownicę zrobioną, tak? Patrzy, czy mu żadne robaki tam nie przeszkadzają w odpoczywaniu. Tak? Chłodzi się na piasku. Nie wiem, jak wasze pieski znoszą te upały, ale nasze kiepsko. Tak, Fabciuś? No, układa się. Układa się. Ojej, to jest jakiś robal. Uuu, ble, co to jest? Fujku, Guciu. Guci, zostaw to. Guci, chce to łapko. Co to jest, Guci? To jest jakiś robak. Guci, akcja robak. Co to jest? Niech sobie leci, tak? Zostawimy go. No, zostawimy go, tak? Niedługo chłopaki idą do fryzjera, do pani Asi. Także dzisiaj odpoczywamy, powiedz. A ja idę ogarniać obiadek. A na obiadek dzisiaj robię takie a la leczo z kurczakiem na patelni na szybko. Tak się prezentuje. Za chwilę jeszcze dodam do tego kukurydzę, żeby było bardziej kolorowo. Kukurydza z Lidla. Chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj jest taka duchota, taki skwar, że Fabio z Gucci nie chcą w ogóle chodzić. Mm, ale wychodzimy tylko na siuśki. E, dzisiaj jeszcze zamierzamy się przejechać e, do centrum. Może Was zabierzemy na mały shopping do H M u, bo chciałyśmy coś kupić. E, I planuję jeszcze wstąpić do T K Maxa, także jeżeli nie zapomnę, to zabiorę kamerę ze sobą. No i oczywiście dam znaka, jak smakował nasz obiadek. Mam, że już mi się zrobił też duży odrost na paznokciach, także idę na pazurki niedługo. Pokażę Wam, jaki kolor tym razem. Widzicie, teraz tak się to prezentuje.
Nie za ciekawe, no ale jeszcze muszę wytrzymać parę dni.
Hello, witam się z Wami ja.
Hello, hello, hello ponownie.
Ja się z Wami jeszcze dzisiaj nie witałam. No i co? Ja na wstępie zaproszę Was do subskrypcji naszego kanału, bo wiem, że Macia o tym zapomniała.
Zapomniałam oczywiście, łapeczka w górę, subskrypcja i dzwoneczek i lecimy.
No, a my oczywiście nic nie nagrałyśmy w H M-ie, ponieważ nic nie było.
Tak, planowałyśmy, powiem Wam, zakupić takie fajne shorty, widziałyśmy online, stwierdziliśmy, że przymierzymy na miejscu, ale okazuje się, na miejscu nic nie ma.
A powiem Wam, że y, zrobiliśmy jeden zakup online, piżamowy.
Piżamowy, sypie.
I żałuję, że reszty też nie kupiłyśmy online i po prostu ewentualnie mogłyśmy zwrócić.
Tak.
Byliśmy w Zarze, widziałyśmy też parę fajnych rzeczy online, jednak okazało się, że one nie są takie fajne i dupa blada, wracamy z niczym.
Ale muszę Wam powiedzieć, że zrobiłyśmy jeszcze jedne zakupy online, ponieważ nie wiem jak Wy, ale ja tego lata źle znoszę upały i chciałam mieć bucket taki, tak?
Kapelusik.
Kapelusik taki, kapelutek, kapelądek, czy jak to tam mówicie potocznie.
No i przyjdzie może niedługo,
No i niedługo może przyjdzie, Kinia mi wyczaiła fajny kapelutek i powiem Wam, że z kolekcji Kids.
bo szykuje się, szykuje nam się wyjazd, także kapelutek jak znalazł.
No, będzie wyjazd, wycieczka.
Byłyśmy, byłyśmy w Lidlu, yy, także nic Wam nie pokażemy, bo tam nic takiego specjalnego nie kupiłyśmy.
Chociaż kupiłam chipsy z polecenia kolegi, więc jeżeli będą smaczne, albo w ogóle, no jeżeli będą smaczne, to Wam pokażemy, bo w sumie ja ich wcześniej nigdy nie widziałam w ogóle w Lidlu.
O.
A, no i powiem Wam, że szykuje nam się wyjazd, także trzeba powoli walizki zdejmować ze strychu, rozkładać.
A ja chciałam jeszcze powiedzieć, że niestety korki, koreczki i bardzo duży ruch to już nie na moje nerwy.
No.
Wolę jednak online zamówi-, zamówić sobie przez internet, ewentualnie zwrócić to, co się nie podoba.
Także stoimy w takim korku i dlatego nagrywamy. Kinia nagrywa.
<laughs> No właśnie, także jedziemy do domku, zobaczymy, ile nam to zejdzie.
Odebrałyśmy przesyłkę i zaraz Wam ją rozpakuję. Mam nadzieję, że mi się uda jedną ręką. Kinia prowadzi auto. Możesz powiedzieć hej.
Hello!
I jedziemy na shopping drobny spożywczy. Także otwieram. Przytrzymam sobie to lekko łokciem. Nie wiem, czy dam radę jedną ręką, ale...
Mogę ci ten jedną ręką pomóc.
O, poszło jakoś prawie. Zrobię to.
Bardzo ładne pudełko różowe.
Bardzo ładne pudełko na pierwszy rzut oka. Fajny kolor, taki róż, pudrowy, różowy. Oj, oj, muszę je troszkę zniszczyć szybko, żebyście za długo nie czekali. Ale już mam. O, wow! Wow! Przesyłka jest od Moon Sister.
Wow, jakie ładne.
I zamówiłyśmy tutaj gadżety, akcesoria, może tak mało powiedziane, ale to są gadżety. Także za chwilę, nie wiem, czy pokazywać im od razu?
No.
To wam pokażę od razu jeden z nich, bo mamy tych gadżetów kilka, bo zamówi...
Ale to jest wszystko to samo.
Wszystko jest to samo, bo zamówiłyśmy dla naszych najbliższych na prezenty.
Na prezenty.
Czekajcie, tu schowam ten dzyndelek i już rozpakowuję. Wow! I zobaczcie, to jest bransoletka z czarnym turmalinem ochronna. Zdecydowałyśmy się na tą, bo tak jak ostatnio w poprzednich filmach wspominałyśmy, że dużo złego nam się przytrafiło i przydarza, także mamy nadzieję, że energetycznie wesprze nas ta bransoletka, także
Ja powiem jeszcze, że ja mam jeszcze moją bransoletkę z firmy, yy, to o której opowiemy Wam dzisiaj może coś więcej, bo jesteśmy bardzo rozczarowane tą marką.
tak, bardzo masakra, powiem Wam, że taka nam też się przytrafiła kiepska sytuacja z nimi, no ale to już tak jak Kinia
Ale Moon Sister mają bardzo dobrą obsługę.
Moon Sister mają świetny serwis, e, dziewczyny po prostu są mega.
I dodam, że nie jest to sponsorowane,
Tak, nie jest to filmik sponsorowany, dziewczyny, tak.
ale o dziewczynach dowiedziałyśmy się od Szusz.
Tak, oczywiście jak zwykle <laughs> uszusz. Także dołączyłyśmy też do teamu Moon Sister. E, będziemy zaraz wiązały bransoletki, nosiły.
Wymieniłyśmy jednak jedną markę na drugą.
Tak,
Także yy, nie wiem, czy Wy też tak macie, że bardzo dużo zależy od obsługi, bo jak ktoś jest dla mnie niemiły, no to nie będę u niego kupować ani zamawiać, tak?
właśnie. Tak, dokładnie. A dziewczyny na...
A powiem Wam, że naprawdę sytuacja z tymi bransoletkami zdarzyła się no niecodzienna i opowiemy Wam później.
No, także dziękujemy jeszcze raz Moon Sister i cieszymy się, że do nas już dotarły.
A lecimy na zakupki. A ja jeszcze bym chciała zobaczyć.
To jeszcze zobacz i powiesz swoją opinię.
O, śliczna. Aha, ona jest taka. Po prostu, o.
Ona jest na nitce i
No bo ta, widzicie, ma takie, tu jeszcze złote takie te, pozłacane.
ta ma takie te...
Bardzo ładna, taka delikatna, no.
Nie mogę się doczekać Moon Sister, aż wrócą jeszcze z tygrysim okiem.
Aha, były takie?
E, tak, bo ja też poluję na tygrysie oko.
Mhm.
Także no, lecimy na zakupy i jesteśmy mega zadowolone z przesyłki od Moon Sister. Wróciłyśmy już z Lidla i są też chipsy, o których wspominałam. E, sweet chili i barbecue. Robię od razu test. Tak? O.
A pieski nie będą robić testu. Dominik? Bez szału chyba.
One smakują jak z Dunnes Store'a z Killarney, bo to jest kettle roasted chips.
Mhm.
To to nie jest coś takiego jak te irlandzkie?
Tylko bardzo słone.
Mm, fajnie smakują. <clears throat> A te mają smak barbecue.
Nie, spoko są.
O, te też fajne.
Także mam nową polecajkę. Niezbyt healthy, ale na Netflix and chill. Cześć, witam się w kolejnym vlogu. Nie wiem, czy to będzie kolejny vlog. W każdym razie zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, Fabcio. Guciu, witamy na PawSometravel. Jestem z Gucci'm i z Fabciem. I dzisiaj jest akcja weterynarz, szczepienie u Fabia przeciwko wściekliźnie jedziemy, tak? Ale Gucci oczywiście nie mógł zostać sam w domu, bo chciał jechać z nami. Także jedziemy razem. Kinia wskoczyła do żabki po jakiegoś żabca. Zobaczymy, co tam upoluje z żabki. Na pewno do, domyślam się, ojej, Guciuś! Domyślam się, że po jakiegoś drinka poszła do picia, bo powiedziała, że chce jej się bardzo pić. A ja w te upały powiem wam, że cały czas woda, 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 woda. No i tak chłopaki się prezentują, zobaczcie ich siedzonko. O, Gucci dzisiaj jest wyczesany, a niedługo idą do pani Asi. Tak, Gucci czeka i czeka na panią. Także czekam na Kinię, będziemy się odzywać, no. A tam możecie zobaczyć, idzie misia. Tak jak mówiłam, do żabki. Zobaczymy, z czym wyjdzie. No a ty co kupiłaś? Mówię właśnie do widzów.
Że co?
Że pewnie jakiegoś drinka, bo miałaś ochotę na coś takiego do picia, orzeźwiającego. Red Bull Zero.
Shitowego.
Shitowego oczywiście. Ja mówię, że ja wypiję wodę, ale zero.
Ale zero, ale zero.
Także co, jest wszystko masz, tak? Wszystko załatwiłaś?
Tak, jedziemy z Fabciem do weta, mówiłaś?
E, tak, jedziemy z Wabciem do weta na e, szczepienie, także hmm, nic nie będę tam nagrywać, bo na pewno nie będę mogła się skupić.
Kuj, kuj. Jedziemy też na przegląd ząbków. My już po wizycie, tak? Fabciuś był bardzo grzeczny. Okazuje się, że ząbki ma super w porządku. Powiedz, tak pani była zdziwiona, że masz takie super ząbki. Piękne ząbki. Jedynie co to kiełki trochę do doczyszczenia.
Tak, będziemy w domu robić mycie ząbków.
Ale nie musi... Ma pięć latek, a nie musi mieć ściąganego kamienia, także to jest sukces, myślę.
No i co, zabieramy chłopaków chyba na papuccino jakieś, czy nie? Babcie, Gucio, tak?
Tak? Na śmietankę pójdziemy?
No, jeszcze chcecie? Nie. No to ruszamy.
Także to ruszamy do Starbucksa. Nagrodę Fabciu, tak? Fabciu, śmietanka będzie?
Gdzie pani da kremik?
Hmm. No i Madzia poszła po drineczki.
No i jestem, specjalne zamówienie dla Was Starbucks drive-thru. E, mamy berry hibiscus, nie ma niestety dragon fruita już e, w menu.
O,
I oczywiście dwa razy papuccino chłopakom serwujemy, tak?
biorę jedno? Aha, dobra, biorę to.
Proszę, i zaraz damy.
Nie mam miejsca, muszę zrobić miejsce najpierw. I idzie papucinko.
I proszę. Czekajcie.
O, Fabciuś uwielbia. Jeżeli pamiętacie nasze vlogi z Stanów, to Fabciuś pierwszy raz tam od pana dostał właśnie papuccino i od tego czasu je po prostu pokochał.
Ma to jakieś włoski ładnie. Czekajcie. Zamiana. No.
Także zajadają i wracamy do domku. Wszystko na dzisiaj odhaczone. Madzia mówiła, że nie było już berry hibiscus, ale pani zrobiła jakieś specjalne zamówienie z dragon fruitem, z owocami. Z owocami.
Nie było dragon fruita, a to jest berry hibiscus.
Berry hibiscus, ale z dragon fruitem widzę, tak?
Tak?
Także, także jakieś specjalne zamówienie zrobiła.
Aha.
Także spoko. A ja dzisiaj jeszcze nie pokazałam wam, byłam na pazurkach i zrobiłam sobie baby boomer, to zaraz wam pokażę.
Chłopaki, chcecie pokazać, jak wyglądacie?
Tak się, tak się prezentują moje pazurki. A chłopaki jak się prezentują?
Fabcio Gucci tu.
O Jezu! Ale brudaski.
Jeszcze już kończą.
Dobra, jedziemy do domku. To jest naprawdę dobre. Bo ten dragon fruit ogólnie mm, w Stanach był dużo lepszy niż ten tutaj w Polsce. Ale to połączenie hibiskusa z tym dragonem mega. Chcesz spróbować? Nie wzięłaś sobie? Nie chciałaś?
E, nie, stwierdziłam, że wezmę nam jedno. Mam wodę, także zaraz od Ciebie spróbuję.
Madzia y, lekko strawnie, że tak powiem. I?
Very refreshing. Pyszne.
Mhm.
Powiem Wam, że jedyne co...
Fajne.
A, to proszę, jedź. No jedź, jedź, jedź. Jedyne, czego powiem mi brakuje, to e, Nitro Cold Brew tutaj w Starbucksie.
No. No właśnie w Polsce nie ma, nie wiem czemu.
Naprawdę. Powiem Wam, że naoglądałam się amerykańskich e, youtuberów, youtuberek i tam jak...
Ale przecież ty też zawsze jak byliśmy w Stanach, też brałaś mm, Nitro.
Tak, ale właśnie dzisiaj sobie narobiłam ochotę, bo naglądałam się właśnie tej Steph Pappas e, i kurczę, ona zrobiła sobie taki miks w Starbucksie, taki jej pani zrobiła miks, że to po prostu było e, brown caramel, sugar, e, chocolate, mocha, iced, blended.
I? Mhm. Aha, jakieś specjalne zamówienie.
Tak, takie pyszne, orzeźwiające naprawdę.
Mhm.
Tutaj nie ma, może kiedyś będą w ofercie.
No ale może jakbyś poprosiła o coś specjalnego, to może by też zrobili.
Ale mam w planie...
Szkoda, jedyne co dla mnie, szkoda, że w Polsce nie ma Starbucksa drive-thru.
No właśnie, to by wiele ułatwiło.
Bo, bo wszędzie w Stanach był właśnie drive i to było spoko. I w Korku nawet miałyśmy, w Irlandii. Ojej, faktycznie.
O, kaczorek.
W Korku w Irlandii miałyśmy też um, Starbucksa drive i to jest spoko opcja.
Mhm. W Trali! W Trali zrobili drive-thru.
Mhm. W Trali przecież też widzieliście, później zrobili.
To jest tak małe miasteczko w ogóle, że jestem w szoku i fajnie, że tam zrobili drive-thru.
Tak. A tutaj w Polsce, że nie ma ani jednego? W ogóle jakby był na trasie na, yy, na autostradzie, to w ogóle myślę, że byłby mega zbyt.
Dziwne. W trasie, na autostradzie gdzieś, nie?
Także trzeba pomyśleć, może trzeba otworzyć swojego.
Mhm. <laughs>
No dobra, jedziemy do domku, mnie już rączka boli od trzymania kamery, także odezwiemy się później.
Pa! My już wróciłyśmy do domku. Jak widać, Gucci sobie chilluje na ogródku. Jest mega gorąco. Ma tutaj miseczkę z wodą. Szuka cienia. Tak? Gucci nie miał żadnego zabiegu dzisiaj, także jest w dobrym humorku. A Fabciuś poszedł odpoczywać w drugim rogu działki. Co, Gucci? Że chillujemy sobie na kocyku.
Żeby nie marnować, to zrobiłam sobie refill i mam jeszcze ten napój nasz ze Starbucksa. Gucci'ego interesuje, co tam jest w środku. Tak wiem, mam duży odrost na paznokciu, ale niedługo idę na pazurki. No, także jakby ktoś był zainteresowany. A bransoletka jest z Moon Sister. Także chilluję z Gucci. Kinia w tle obok. No. I Fabio, tak? Pytali o ciebie Fabciuś we vlogu. Jak tam? Po szczepieniu? Wszystko okej? O, dobrze, nóżkę daję do drapu. <laughs> Tak, drapu, drapu. Chillujemy, powiedz, na trawce, korzystamy jeszcze z tego dzionka. No. A później pokażemy, może będziemy coś pichcić do jedzonka, czy nie, Fabciuś? Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Póki co korzystamy i sobie odpoczywamy. To ja Wam się pokażę z tej strony. Tak z Gucci wygląda chillek. Gucci mi nie odstępuje na krok. Jak jestem w domu, to o. Ciao.
Czas na żwacza. Przerwa na podwieczorek, tak? Chłopaki? Pyszności? Ale to śmierdzi. Ale uwielbiają to, tak? Im bardziej śmierdzące, tym smaczniejsze. Wiecie, co chciałam Wam pokazać? Mój breloczek Gucci, który dostałam na urodziny w zeszłym roku. I zobaczcie, co się z nim stało. Całe złoto się starło. I tutaj na tym G G też się trochę ścierano. Breloczek za prawie tysiaka. A zobaczcie. No kiepsko, ale powiem Wam hit. Uznali reklamację tego breloka, także ja stwierdzam, że nie ma co kupować takich drogich breloczków. No wiadomo, był to prezent. Ale uznali reklamację, także odsyłam i zarzucą kasę. Także jeżeli macie takie coś z marek premium, że Wam gdzieś ściera się złotko na torebkach, na paskach, to powiem Wam, że warto reklamować.
Słuchajcie, nagrywałyśmy do Was, jak byłyśmy na spacerze z pieskami. Dostałyśmy nagły telefon, a dopiero co Kinga mówiła ostatnio, że wszystko się poprawiło. To jest godzina dwudziesta trzecia, dopiero wróciłyśmy do domu. Musiałyśmy po-, pilnie pojechać gdzieś. E, niestety, no, znowu, kurczę, nie dzieje się za ciekawie. Także kończę dzisiaj tego vloga. Wrzucimy chyba ten filmik, zobaczymy, jak to wszystko tam się poskłada. Ja jestem na spacerku z Gucci, także no nic. E, pozdrawiamy Was, dobrej nocy i no nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Będziemy się do Was odzywać tylko w miarę możliwości.